Dzień Edukacji Narodowej w gminie Wierzbinek był okazją do zaproszenia nauczycieli obecnie pracujących, ale i emerytowanych oraz pracowników niepedagogicznych i kapłanów na wspólny obiad, aby w ten sposób podziękować im za trud włożony w wychowanie oraz nauczanie dzieci i młodzieży. Rozpoczynając uroczystość, wójt Paweł Szczepankiewicz zwrócił się do nauczycieli, przypominając między innymi genezę ich święta.
Którego tak naprawdę pierwsze echa zabrzmiały w Europie, kiedy to czternastego października tysiąc siedemset siedemdziesiątego trzeciego roku na wniosek króla Stanisława Augusta Poniatowskiego Sejm Rozbiorowy powołał Komisję Edukacji Narodowej. To wydarzenie wybrzmiało w całej Europie, ale już wówczas w Rzeczpospolitej Obojga Narodów zdawali sobie sprawę z tego, jak ważna jest edukacja. Na podstawie Karty Nauczyciela od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku obchodzimy w Rzeczpospolitej jakże ważne święto.
To uroczyste spotkanie było również doskonałą okazją do wręczenia nagród nauczycielom w sposób szczególny, wyróżniającym się swoją pracą. W tym roku nagrody wójta gminy Wierzbinek otrzymali Jolanta Karczewska, Jolanta Radzimska, Władysława Radzimska, Mariusz Kubiak, Łukasz Budziński, Anna Jaskulska, Tomasz Karczewski, Arleta Krzyżanowska, Lilianna Matela, Aneta Minkoki-Kosicka, Ewa Palusiak-Puchałka, Paweł Palusiak, Daria Szauer i Sylwia Wysocka. Ponadto kilku innych nauczycieli otrzymało upominki książkowe.
Jestem z tego tytułu bardzo zadowolony. Dziękuję panu wójtowi, że docenił również moją pracę jako dyrektora szkoły, tę pracę, która no, nie była łatwą.
Praca w szkole jest dla mnie satysfakcją, a taki dzień jak dziś szczególnie motywuje do dalszej pracy.
Dzisiejsza nagroda, którą otrzymałam z rąk pana wójta gminy Wierzbinek, doktora Pawła Szczepankiewicza, jest dla mnie szczególnym wyróżnieniem i powoduje, że widzę sens mojej pracy i nadzieję na zmianę tego świata.
Chcemy pracować jak najlepiej i doskonalimy się jeszcze bardziej, a takie dni jak dziś dają nam jeszcze większą motywację do działania.
Jednym z organizatorów tegorocznego Święta Nauczycieli w gminie Wierzbinek był Mariusz Kubiak, dyrektor Szkoły Podstawowej w Zakrzewku.
Święto to jest świętem szczególnym, bo docenia pracę wszystkich nauczycieli, wkład i trud włożony właśnie w edukację i wychowanie młodego pokolenia. Jest to bardzo miła chwila, bardzo, bardzo sympatyczna, bo docenia się trud właśnie tychże osób, które w sposób szczególny się zasłużyły w ostatnim roku, można powiedzieć, czy w ciągu kilku lat dla wierzbińskiej oświaty.
Wyjątkowe podziękowania i życzenia odebrał Grzegorz Andrzejewski ze szkoły podstawowej w Morzyczynie, który rozstał się z placówką, przechodząc na zasłużoną emeryturę. Życzono mu między innymi zwolnienia tempa życia, by w pełni zdrowia mógł cieszyć się urokami każdego dnia i spełniać marzenia. Wójt Paweł Szczepankiewicz, składając życzenia nauczycielom szkół podstawowych, przedszkola oraz ośrodka rehabilitacyjno-edukacyjno-wychowawczego, nawiązał także do ubiegłego trudnego roku szkolnego z powodu lockdownu.
Jest to bardzo ważne święto, które dzisiaj przeżywamy, bo chcemy podziękować przede wszystkim nauczycielom za całoroczną pracę, a ostatni rok szkolny dla wszystkich nauczycieli, uczniów, rodziców był bardzo trudny ze względu na zdalne nauczanie. Jak powiedziała Wisława Szymborska, tyle wiemy o sobie, ile nas sprawdzono. Myślę, że wszyscy w tym trudnym okresie sprawdzili się i za to wszystko chciałbym serdecznie podziękować wszystkim nauczycielom, rodzicom, uczniom, pracownikom obsługi, wszystkim zaangażowanym w funkcjonowanie szkolnictwa na terenie gminy Wierzbinek. Gratuluję też wszystkim nauczycielom otrzymanych dzisiaj nagród, zarówno od dyrektorów szkół, jak i nagród wójta gminy Wierzbinek, jak i gratuluję również wszystkim nagrodzonym dyrektorom. Gratuluję i dziękuję za dotychczasową pracę również przechodzącemu na emeryturę panu Grzegorzowi Andrzejewskiemu. Wszystkim Państwu w dniu Waszego święta za całoroczną pracę serdecznie dziękuję w imieniu własnym, Rady Gminy i wszystkich współpracowników.
Zwieńczeniem tego wyjątkowego święta był wspólny uroczysty obiad.
Nie mogę również w swoich podziękowaniach pominąć pracowników obsługi i administracji, bez których zaangażowania żadna szkoła nie przypominałaby takiego miejsca, jakim jest.